Witamy serdecznie. Dzisiaj jesteśmy zaproszeni na imprezę integracyjną do restauracji Szkiełka, która jest za właśnie za moimi plecami. Naszych około trzydziestu chłopców, będą też dziewczyny z Kocierzewa ze szkoły podstawowej. No i co, będziemy się dobrze bawić. Mam nadzieję, że chłopcy pokażą się z najlepszej strony. Ta impreza się odbywa w zasadzie tak co roku, no teraz przez pandemię troszeczkę to się tak porozjeżdżało, natomiast jesteśmy tutaj stałymi gośćmi już w restauracji Szkiełka, bardzo często nas zapraszają, przyjeżdżają też do nas. I co? I to wszystko.
Słyszałam, że pan ma takie zdolności, jeśli chodzi o animację i pan poprowadzi tutaj dobrą zabawę.
Tak, no znaczy no, mam zdolności, no, uczę W F-u w tej szkole i, i jestem chyba jednym z nauczycieli, którego lubią, bo pisać w zeszytach za bardzo chyba się im nie chce, natomiast na W F zawsze wszyscy chętnie chodzą. Natomiast no, postaramy się, żeby się wszyscy dobrze bawili przede wszystkim, bo, bo nasze dzieciaki, kurczę, jak to z całej Polski, czasami po prostu tylko dom, szkoła i ośrodek zamknięty, więc, więc tutaj będą mieli okazję pokazać się z jak najlepszej strony.
W takim razie życzymy udanej zabawy.
<laughs> Dziękujemy bardzo. Chodźcie chłopcy, zapraszam.
Pana, ja to panu postawiłem tu. Pan to niesie. Dalej. Za tym murem po lewo.